Cześć, siemanko, ziomeczki, z tej strony Koko, a dziś to jest odcinek z jasiowego serwera jasmc.pl. No i możemy zacząć. Tylko wpiszę sobie, żebym nie miał flya. Zejdziemy na sam dół. Wyłączymy sobie graczy. No i wyjdziemy na arenkę. No i jak widzicie, no to mam VIPa na jasmc.pl. Jak ktoś nie umie, jak ktoś nie umie odczytać z moich ust, jak ja mówię, no to IP w opisie. Dobra, niezłe itemki mi się trafiły na początek, tak więc spoko. Tylko by się przydały jeszcze buteleczki, o idealnie. Dobra, to tak, pierwsze co to bierzemy butelki, no i rozbijemy je sobie. Postawimy sobie enchant, ostrość 1, no nie jest źle. Ochrona i nie mam levela, dobra. No to łuk i łuk, to tam możemy strzelić w tego typka. Fuck. Fuck, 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 fuck. Dobra. Jeszcze jeden hit. Dobra. Mam pierwszego fraga. Spoko. Dobra, wejdziemy sobie na drzewko. I tutaj musimy... No, zastraszymy tego kolesia. O, i spadł. No i dobrze. Okej. To idziemy na jego wyspę. Jeżeli słyszycie szumy, to przepraszam. Okej. Okej, tam jest typek. Dobra, no to pójdziemy do tego typka. Dobra, wezmę sobie speeda, żebym mógł doskoczyć. Okej. Żeby być pewnym, że fuck, doskoczyłem. Dobra. Poszedł. Teraz mogę zbudować most i... Kurde. Dobra, ale żyję, żyję. O! Spadł, okej, okej. Jeszcze jeden typek. I może to będzie wygrana arenka pierwsza. By było spoko. Kurde. <laughs> Dobra. To mój... Fuck. To był Sharpness 1 chyba. No ale dobra, damy radę i bez tego.
Niechcący to wyrzuciłem. Wiem, trochę lamersko. Dobra, widzę tego gościa. Co? Idziemy. Tam skoczymy. Jesteśmy na środku, prawda? Próbuję nas strzelać, ale to chyba nic mu nie da. Dobra. No i możemy spokojnie sobie opróżnić tą skrzynię. No i idealnie, bo nie mieliśmy tych budków. No i mamy dobry secik. Dobra. No i gościu tutaj próbuje wam strzelać, ale lepiej, żeby się zajął budowaniem mostu niż strzelaniem. No więc myślę, że ten gościu już nie ma szans. Tylko gdzie on jest? Tu? No zmykaj, zmykaj tam. Dobra, i wygrana arenka jest nasza. No i fajnie, fajnie. Pierwsza arenka się powiodła. No i mamy już 43 końcy. Zbieram... No w sumie nie wiem, na co zbieram, ale sobie pozbieram. No i zagramy jeszcze jedną arenkę, tak żeby filmik wyszedł 10 minut, coś takiego. Albo i krótszy. To prawda pierwszy odcinek Skywarsów. Dobra, no to tutaj takie średniawe itemki wypadły. Dobra, no i tutaj też takie sobie, no ale tutaj nikogo nie ma, to możemy iść na tą wyspę. Tylko żeby nikt we mnie nie strzelił. Się boję właśnie. Dobra, już nikt mi nie może zagrozić. Przepraszam, odbiło mi się trochę. Nie wiem, czy to było słychać. <gasps> Fuck! O, dobra. <laughs> Trudno. Leave. Leave. Dobra, no to teraz idziemy w kolejną arenę. <laughs> Dobra, dobra. Okej. O, mamy enchanting od razu, także jest fajnie. O, jest idealnie, po prostu jest idealnie. Tylko jeszcze mieczyk by się fajny przydał. No, jest fajny. No i nie mamy klaty. No ale może nam to nadrobić właśnie level, no bo prawda, Nie mamy klaty, ale może nam to właśnie nadrobić ochrona. Jeszcze na spodnie by się przydała, to by było dobrze. No i wspaniale. No i z Morostangów. Zajebiście. Dobra. I piszcie, czy mam zamienić na angielski, czy polski, na polskim wam lepiej, czy jak wam lepiej. Bo mi to jest naprawdę obojętne. To wy decydujecie. A mam drugie diaksowe budki. To może być ochrona przed pociskami. To nie wiem co lepsze, chyba niezniszczalność mi się tak wydaje. No ale... Dobra. Nie wiem, wejdę na to drzewko. No i nie wiem, co tu zrobię w sumie. Ale coś tu zrobię. Okej. No to spadłem, zrobiłem bardzo wiele. No i dobra, no i to by było na tyle w tym odcineczku, ziomeczki. Jedna wygrana, dwie przegrane. Nie za dobry wynik, ale... Ziomeczki, jeżeli chcecie kolejny odcinek, łapka w górę, subskrybujcie. No i dobijmy tak 2-3 łapeczki, to by było spoko. No i ja się z wami żegnam. Trzymajcie się, do następnego odcinka. Cześć!